Scena pierwsza. Ten sam pokój, co w końcu aktu poprzedniego. Królowa, Rosencrantz i Guildenstern, po chwili wchodzi król. Król. Tych głuchych jęków, tych przeciągłych westchnień. Musi być powód, winniśmy go dociec. Gdzie syn twój, pani? Królowa. Do Rosencrantza i Guildensterna. Odstąpcie na chwilę. Tamci odchodzą. Ach, panie, cóżem widziała tej nocy? Król. Cóżeś widziała, Gertrudo? Mów, co się dzieje z Hamletem? Królowa. Szaleje jak morze. I wicher, kiedy w zawody spór wiodą. Kto z nich silniejszy? Usłyszawszy szelest. Poza obiciem, w niepohamowanym zapędzie dobył szpady i wołając: Szczur! Przebił szpadą ówdzie ukrytego nieszczęśliwego starca. Król. Co za wściekłość! Tak samo by się było stało ze mną, gdybym był tam się znalazł. Wolność jego zagraża wszystkim, mnie i tobie samej. Niestety. Jakież zadośćuczynienie. Wymazać zdoła ten krwawy postępek. Moja to moja wina, bo przezorność nakazywała mi wcześnie wziąć w kluby. Poskromić tego młodego szaleńca. Ale kochałem go, tak go kochałem, żem nie chciał wejrzeć w tę smutną konieczność. I jak ktoś brzydką dotknięty chorobą, chcąc ją zataić, pozwoliłem złemu pójść aż do rdzenia życia. Gdzież on poszedł? Królowa. Złożyć w ustroniu ciało zabitego. Przy czym szaleństwo jego, jako ruda drogiego kruszcu zmieszanego z podłym, szlachetną stronę ukazało, płakał nad tym, co zrobił. Król. Wyjdźmy stąd, Gertrudo. Prędzej niż słońce szczyty gór ozłoci. Musi on wsiąść na okręt, nam zaś trzeba całej powagi i zręczności użyć na ubarwienie i uniewinnienie tego niecnego czynu. Guildensternie. Wchodzą Rosencrantz i Guildenstern. Idźcie i weźcie z sobą jeszcze kogo. Hamlet w szaleństwie zabił Poloniusza. I gdzieś go powlókł z tego tu pokoju. Idźcie, wynajcie go, przemówcie grzecznie. I każcie ciało za do kaplicy. Spieszcie się, proszę was. Wychodzą Rosencrantz i Guildenstern. Pójdźmy, Gertrudo. Zgromadzim naszych najlepszych przyjaciół. I odkryjemy im tak to, co zaszło. Jak to, co czynić zamierzamy. Może takim sposobem potwarz, której poszept z jednego krańca świata do drugiego szparko jak działo do tarczy przenosi. Zatruty pocisk minie nas i tylko nieczułe zrani powietrze. Pójdź, luba. Trapi i trwoży mnie ta ciężka próba.